Dwudziestego siódmego września. Wiadomości z Ukrainy. W Moskwie doszło do eksplozji. Dzisiaj doszło do pożaru na dużą skalę, z którego powstał gęsty, czarny dym w magazynie części samochodowych przy ulicy Gorbunowej w moskiewskiej dzielnicy Mozhaisky, zachodnia część stolicy faszystowskiej Rosji. Informują o tym lokalni mieszkańcy, w szczególności kierowcy, zamieszczający odpowiednie filmy na portalach społecznościowych, a w związku z nimi także w rosyjskich środkach masowego przekazu. Wskazano, że istnieje ryzyko rozprzestrzenienia się pożaru na pobliską stację benzynową. Ludzie wskazują, że pożar poprzedziły eksplozje, ale słychać je było także po jego rozpoczęciu. Mogły to być odgłosy pękających wanien lub pojemników z substancjami łatwopalnymi. Być może stało się to po ataku dronów kamikadze lub rakiet dalekiego zasięgu. Nie wiadomo jeszcze dokładnie. Rosja wrzuciła do bitwy pod Kurszczyną jednostki Alfa i Proporzec. Zarówno siły zbrojne Ukrainy, jak i rosyjscy faszyści w dalszym ciągu prowadzą operacje ofensywne w obwodzie kurskim w Rosji, ale żadna ze stron nie osiągnęła dalszego postępu w tym obszarze. O tym między innymi podali eksperci Amerykańskiego Instytutu Studiów nad Wojną I S W w dzisiejszym raporcie na temat sytuacji na frontach Ukrainy. Poinformowali także, że w walkach w Kurszczynie biorą udział siły specjalne Federalnej Służby Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej, w szczególności z jednostek Alfa i Wympel, ale nie są w stanie spełnić swojego zadania walki z ukraińskimi grupami dywersyjnymi i wywiadowczymi, ponieważ nie walczą z pojedynczymi zamachowcami samobójcami za pomocą broni strzeleckiej, ale z formacjami wojskowymi. Ponadto Centrum Operacji Specjalnych Federalnej Służby Rosji nie ma jasnej komunikacji z rosyjskimi jednostkami wojskowymi, nie ma wspólnego dowództwa koordynującego zadania bojowe pomiędzy Służbą Federalną a armią. W kierunku Łymana siły zbrojne Ukrainy zniszczyły dwa czołgi i trzy transportery opancerzone okupantów. Bojownicy Sił Zbrojnych Ukrainy zniszczyli w kierunku Łymańska, Kremińskiego dwa czołgi, opancerzony pojazd naprawczo-ewakuacyjny, lekko opancerzony ciągnik wielozadaniowy i inny, bliżej nieokreślony zespół sprzętu należący do rosyjskich okupantów. Poinformował o tym dziś wieczorem kanał Trikutnyk Telegram, który relacjonuje przebieg działań wojennych w obwodzie ługańskim oraz w przyległych obwodach obwodu donieckiego i charkowskiego, publikując odpowiednie filmy. W częściowo okupowanej wsi Newskoje ukraińscy obrońcy ocaleli czołg, transporter opancerzony i nieznany pojazd z dronami kamikaze. W bardziej na południe okupowanym Dibrowie, w czołgu i w systemie szybkiego reagowania.
Rosjanie przedarli się do rzeki Żerebet w kierunku Limańskiego. Rosyjscy okupanci przedarli się do rzeki Żerebet i zajęli znaczną część wsi Newsko na północnej ścianie kierunku Łymańskiego, Kremińskiego. Zostało to ogłoszone przez autorytatywny krajowy kompilator map linii frontu i zespół ekspertów wojskowych Deep State. Zobacz zrzut ekranu jego aktualnej mapy opartej na wynikach z poprzedniego dnia, na którym pokolorował terytorium, na którym wczoraj osiedlili się najeźdźcy, kreskowaniem i przerywaną czerwono-brązową linią. Ponadto szara strefa aktywnych walk wyraźnie przesunęła się na stronę ukraińską, między innymi na zachodnim brzegu Zerebetu, którego miejsca wstępnie zaznaczyliśmy strzałkami. Dodatkową uciążliwością jest to, że wróg może teraz łatwo odciąć północny korytarz do sił obronnych, które bronią bardziej południowych wiosek na wschodnim brzegu dużych zbiorników wodnych na tej rzece – Nowosadówka, Terny i Jampoliwka. Zełenski skrytykował Chiny i Brazylię w Organizacji Narodów Zjednoczonych. Świat ma już za sobą epokę wojen kolonialnych i był świadkiem spisków wielkich mocarstw kosztem mniejszych państw. Ukraińcy nigdy nie zaakceptują faktu, że zamiast normalnego, spokojnego życia można narzucić ich krajowi brutalną przeszłość kolonialną. Prezydent Wołodymyr Zełenski powiedział to podczas swojego przemówienia na Zgromadzeniu Ogólnym O N Z w Nowym Jorku. A kiedy Chiny i Brazylia próbują stać się chórem głosów z kimś w Europie, z kimś w Afryce, kto mówi coś alternatywnego dla pełnego i sprawiedliwego pokoju, pojawia się pytanie. Jakie jest prawdziwe zainteresowanie? Każdy powinien zrozumieć. Nie będziecie wzmacniać swojej władzy kosztem Ukrainy, powiedział. Według Zełenskiego świat przeszedł już wojny kolonialne i spiski wielkich mocarstw kosztem mniejszych, a wszystkie kraje, w tym Chiny, Brazylia, państwa europejskie, kraje Afryki i Bliskiego Wschodu, rozumieją, dlaczego powinno to pozostać w przeszłości. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.